Ta książka jest bardzo ciekawa. Ja zresztą też pisałem recenzję o pani książkę, o pani książce. E, właśnie dlatego, że pokazuje tego Dzierżyńskiego nie z tej strony, którą my, my dobrze znamy, albo, albo wydaje nam się, że dobrze znamy, czy od strony politycznej, e, pełniących funkcji, e, zsyłek i tak dalej. Oczywiście to też jest w pani książce, ale poznajemy go właśnie z tej strony rodzinnej. Czy to było takie zamierzenie, żeby go właśnie, żeby to była ta intymna biografia, żeby, to, żeby tam na pierwszym planie były te relacje z kobietami, z rodziną, z przyjaciółmi, a dopiero potem ta wielka polityka, której uległ i, i która go jakby też ukształtowała później. Czy to był pomysł na biografię?
Yy, takie było zamierzenie, to znaczy też taka była propozycja z, z wydawnictwa, ponieważ oni z góry powiedzieli, że oni nie chcą takiej czysto właśnie historycznej, politycznej biografii, no bo oni jednak próbują wcelować się w takiego przeciętnego czytelnika. A widząc, że ja napisałam ten tekst o, o kobietach Dzierżyńskiego, uznali, że, że, że się do tego nadaje. A jeszcze była taka miła sytuacja, że, że praktycznie też chyba nawet tego samego dnia, kiedy się do mnie zgłosiło wydawnictwo, to również się zgłosił jeden z Dzierżyńskich. Jacek Gilewicz, który mieszka w Marsylii, to jest wnuk Justyna Dzierżyńskiego, czyli kuzyna Feliksa, który był z Feliksem razem wychowywany. Kolega z Krakowa mu przysłał właśnie tygodnik z tym tekstem i on natychmiast do mnie napisał w imieniu rodziny, że on mi bardzo dziękuje, że nigdy w życiu jeszcze nikt tak, w taki sposób o ich krewnym nie napisał. Ja od razu mu odpisałam, że właśnie jest propozycja napisania biografii i on od razu mi zaproponował, że ma sporo materiałów rodzinnych i niedługo przyjedzie do Polski, spotkamy się i on mi te materiały da. Zresztą to były materiały też z Łodzi, ponieważ siostra, ukochana siostra Feliksa ostatnie lata spędziła właśnie w Łodzi. Zmarła, później zmarła jej córka, która już nie miała dzieci. Te materiały długo tutaj leżały w domu, gdzie one mieszkały i właśnie Jacek z Marsylii przyjechał i te materiały wziął. I później mi je dał. Później przez Jacka zaczęłam kolejno poznawać innych Dzierżyńskich, między innymi wnuka, czyli Feliksa Janowicza Dzierżyńskiego, który mieszka w Moskwie. Pojechałam do niego, odwiedziłam go, trochę z nim porozmawiałam. Miałam nadzieję, że zrobię z nim jakiś wywiad. Chciałam zrobić taki długi wywiad, który też bym zamieściła w książce. Ale pan Feliks jest takim bardzo introwertycznym człowiekiem. Nie bardzo w ogóle się chciał wypowiadać na temat dziadka. On w ogóle nie chce mieć nic wspólnego z polityką. On jest ornitologiem, jest profesorem na Uniwersytecie Łomonosowa. On się głównie tymi ptakami zajmuje. Ja mu zresztą w prezencie przywiozłam atlas ptaków polskich <laughs> Andrzeja Kruszewicza. Bardzo się ucieszył.
I tyle skorzystałam, że mi troszkę zdjęć dał rodzinnych, ale tak mówiąc szczerze, to najchętniej chciał tylko o swoich wnukach <laughs> rozmawiać.
I jak jawi się Dzierżyński pani w całości jako postać? No on ma, on dokonuje pewnej przemiany, prawda? To jest pewna droga, ale jeżeli mogła pani by potem na końcu stwierdzić, jakiej kategorii była to postać?
Najkrócej powiedzieć w jednym zdaniu, to chyba idealista, który stał się ideologiem. Tak, na, na, chociaż to jest oczywiście wielki skrót. No, no, ja jednak długo, długo nad, nad nim się w książce zastanawiam. I właśnie dlatego, że nie jestem historykiem, to starałam się do niego podejść tak bardziej literacko i yy, jakąś taką najlepszą odpowiedź to znalazłam u Dostojewskiego, że, że on mi się kojarzy z Aloszą Karamazowem, który w pierwszej części Braci Karamazow jest tym czystym, młodym, szlachetnym chłopcem, uczniem starca Zosimy, który idzie do klasztoru, który wierzy w miłość jako naj, największą wartość świata. I Dostojewski planował napisać drugą część Braci Karamazow, już nie zdążył, bo zmarł, ale miał taki plan i według tego planu tenże właśnie wspaniały Alosza miał się stać nihilistą i carobójcą. I mnie się wydaje, że, że to jest chyba taka, taka najprostsza literacka diagnoza Dzierżyńskiego. No, tak nawet wczoraj trochę rozmawialiśmy przez telefon, że jeżeli on na przykład zginąłby przed rewolucją, to być może stałby się wielkim bohaterem, prawda? Prawdziwy rewolucjonista, prawdziwy socjalista. No ale później uplątał się w to, co się uplątał.
Gdzie jest ta granica, gdzie z, z tego radykalnego, młodzieńczego idealisty, romantyka, dana postać, w tym właśnie Feliks Dzierżyński, przeistacza się w narzędzie zbrodni?
Jaka to jest granica? No granica tego, kiedy właśnie idealista zaczyna, przejmuje władzę, prawda? I ta władza go deprawuje. On cały czas wierzył w to, że, że prędzej czy później zostanie wprowadzona ta powszechna sprawiedliwość, czyli równość człowieka z człowiekiem, prawda? On w to wierzył, inni oczywiście nie. To jest ten, ten właśnie tragedia jego ostatnich lat życia, kiedy on już staje na czele Naczelnej Gospodarki Narodowej, zaczyna jeździć po kraju i widzi potworną ruinę i zdaje sobie sprawę, że to oni przede wszystkim doprowadzili do, do takiej ruiny Rosji. Próbuje coś z tym zrobić, natomiast w tym czasie całe politbiuro na Kremlu to są, to są właściwie karierowicze. On, on jest przez nich wyśmiewany, tam nie, niedopuszczany do, do najważniejszych funkcji, ale zresztą on też o, o to się w ogóle nie starał.
On zawsze uważał, że jest człowiekiem roboty, więc on wolał iść między ludzi i, i, i z nimi zakasać rękawy i coś, coś konkretnego robić. Natomiast no, na Kremlu siedzieli ludzie Stalina, którzy co innego mieli już na myśli, o co innego im zupełnie chodziło. Stąd, stąd było to określenie, że, że oni mówili na niego, że to jest Don Kichot.
No dobrze, ale teraz postać, która jest kompletnie nieznana, czyli Aleksander Parwus.
Parwus.
Tak, ja jestem strasznie szczęśliwy, że pani o Parwusie na, napisała, bo, bo sam też pisałem o Parwusie i tak bardzo się ucieszyłem, że ktoś jeszcze y, kojarzy tą postać, która jest zupełnie nie, nieistniejąca w świadomości, y, też historycznej w, po, po części. Y, Dlaczego ten Parwus panią zainteresował? Y, Oprócz tego, że nikt o nim, albo mało kto o nim wie. Y, Co w nim było y, takiego specyficznego?
To był człowiek, który właściwie czegokolwiek się dotknął, to przemieniał to w złoto. Niesamowity talent do, do handlu przede wszystkim, do robienia pieniędzy, mówiąc najprost. I to były też tak jakby dwie postaci w jednej, ponieważ on zupełnie inaczej się zachowywał jako człowiek rynku, a zupełnie inaczej jako rewolucjonista i socjalista. I to jest to, co go właśnie zgubiło w relacji z Leninem, ponieważ on sam jako handlowiec stosował różne sztuczki, bywał bezwzględny, jeżeli kogoś tam chciał się pozbyć, to, to się pozbywał. Natomiast uważał, że jako rewolucjonista obowiązuje go lojalność i on rzeczywiście był lojalny wobec Lenina i był przekonany, że Lenin wobec niego też będzie lojalny. <laughs> Okazało się, że nie. Poza tym no, no jednak niesamowita historia, że to on zorganizował pieniądze na rewolucję bolszewicką od rządu niemieckiego, rządu monarchii Kaisera Wilhelma. No i dzięki tym pieniądzom bolszewicy, kiedy przyjechali po rewolucji lutowej do Rosji, znaczy część z nich przyjechała, część już, już tam była, część była zwalniana z więzień, bo przecież była amnestia, to mogli mieć porządną propagandę, dużo pism, nawet byli w stanie rozdawać pieniądze na ulicy i w taki sposób urządzać propagandę, że tam komuś na ulicy wręczali powiedzmy dziesięć rubli, żeby krzyczał precz z rządem tymczasowym, cała władza w ręce rad i tak dalej. To wszystko były pieniądze niemieckie i to były pieniądze załatwione przez Parwusa. Po czym przychodzi moment, że bolszewicy przejmują władzę i Parwus jest przekonany, że, że będzie prawą ręką Lenina, co najmniej, bo niewykluczone, że może i liczył na coś więcej, że zostanie po prostu liderem. No ale Lenin też był tego świadom, że to jest bardzo poważny, niebezpieczny konkurent.
I najlepiej się go pozbyć, tym bardziej, że no Parwus był tym żywym dowodem właśnie na konszachty finansowe z monarchią niemiecką. E, szalenie ciekawa postać.
A czy Parwus był bardziej bolszewikiem czy apostołem? W tym, czy jednym i drugim?
E, był, na pewno był apostołem, był po, po wtedy, kiedy <laughs> Lenin mu powiedział, że y, rewolucja musi mieć czyste ręce.
Apostołem, apostołem w cudzysłowie. Mhm.
Także w tym, w tym momencie, kiedy przyjechał do niego Karol Radek i mu oświadczył, że niestety, ale nie ma co liczyć na to, żeby, był, żeby został w kręgu bolszewickim. No i Parwus był świadom tego, że jeżeli przyjedzie do Rosji, to być może natychmiast zostanie ogłoszony agentem niemieckim i może nawet zostać stracony. Więc to jest ten moment, kiedy można powiedzieć, że został apostołem, ale do, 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 do tego momentu był cały czas bolszewikiem, a przy tym kapitalistą cały czas.
Pani stawia taką tezę, że Mikołaj drugi jest takim rosyjskim Hiobem. Na czym yy, ta teza się opiera?
Mikołaj był bardzo religijny. Urodził się szóstego maja, czyli dzień Hioba, w Rosji obchodzony jako Dzień Hioba. I on w takim deterministycznym nastawieniu właściwie żył do końca. To był człowiek, który w ogóle nie posiadał instynktu politycznego. Był fantastycznym mężem, fantastycznym ojcem i gdyby tylko i wyłącznie został mężem i ojcem, to byłoby świetnie. No ale niestety został władcą największego państwa świata i doprowadził do, no, do tragedii i tego państwa, i, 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 i własnej, i swojej rodziny. No on całe życie właśnie oddawał się w ręce Boga, co niestety w przypadku polityka <laughs> nigdy dobrze się nie kończy.
Uderzające są też te fragmenty, które pani cytuje pamiętnika Mikołaja drugiego, on bardzo skrupulatnie go prowadził. I najbardziej zadziwiające jest to, że w tych momentach, nawet już jeszcze sprzed pierwszej wojny światowej, nie wiem, powiedzmy wojna z Japonią, tak, klęska wojsk rosyjskich, śmierć tysięcy żołnierzy rosyjskich, on opisuje, że świetnie się bawił i ustrzelił tam parę bażantów na przykład. To, to jest strasznie uderzające. No.
Ja wiem, oczywiście celowo to jakoś tak podkreśliłam w książce, chociaż ja podejrzewam, że podobnie inni władcy w tamtych czasach się zachowywali.
Jak przykład, czy historia Gorkiego może być e, przestrogą e, na teraz?
No po prostu pisarz nigdy nie powinien się bratać z władzą. No to jest, to jest naj, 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 najprostsze chyba, co, co można powiedzieć, że w momencie, kiedy się zaczyna przyjaźń z ludźmi u władzy, to Zaczyna się jakaś zależność, no i wtedy już pisarz do końca prawdy nie może powiedzieć, a chyba na tym polega rola pisarza, prawda? Mówimy prawdę. A jak się już przyjaźnimy z, z panem Putinem czy z panem Leninem, no to już do końca o nim prawdy powiedzieć nie możemy, albo jeżeli to zrobimy, to czekają nas odpowiednie tego konsekwencje. Parę razy mi zadawano na spotkaniach te pytania, czy byłam w archiwach rosyjskich. Otóż nie byłam. Z bardzo prostej przyczyny. W tej chwili dostęp do źródeł, do archiwów, zwłaszcza moskiewskich, jest bardzo ciężki. Po pierwsze, bardzo długo się czeka na, na pozwolenie i zwykle wtedy trzeba siedzieć na miejscu w Moskwie, co jest niestety bardzo kosztowne. Później, jeżeli się już dostanie to pozwolenie, to bardzo często trzeba jeszcze dawać łapówki i to naprawdę niebagatelne. I mnie po prostu na to nie było stać, bo wydawnictwo mi na tyle nie, nie dało <laughs> pieniędzy. Ja na przykład korzystałam z książek rosyjskich, które się ukazały po, po dziewięćdziesiątym roku, tych historyków rosyjskich, którzy w tamtych latach właśnie w tych archiwach byli. Jest dużo książek, które mają z tyłu na przykład fotokopie dokumentów. To są malutkie zdjęcia, więc ja niejednokrotnie siedziałam z lupą i po prostu je studiowałam. Zresztą internet rosyjski jest, jak o to chodzi, całkiem niezły. Po prostu jak się już człowiek nauczy poruszać po nim, to można bardzo ciekawe rzeczy znaleźć. Dużo jest różnych rzeczy w P D F-ach, więc ja sobie to ściągałam. Poza tym, no jednak jak chodzi o polski rynek wydawniczy, to sporo książek dotyczących Rosji jest na naszym rynku. Też na przykład mi zarzucano, co dla mnie jest dosyć śmieszne, że nie, nie cytuję historyków z rynku angielskiego. Owszem, cytuję. Oni, oni byli wydawani po polsku, więc dlaczego ja mam cytować w oryginale, jak oni są wydani w języku polskim? A poza tym się zastanawiam, dlaczego tak wszystkim zależy na ludziach z rynku angielskiego, a nie na przykład chińskiego czy japońskiego, gdzie Chińczycy i Japończycy też doskonale się znają na historii Rosji, nawet powiedziałabym, że lepiej, bo są bliżej. Bardzo ciekawie się chodzi po stronach F S B.
A też. <laughs> To też.
Też dużo dokumentów tam, tam jest opublikowanych i niekoniecznie jakoś tam cenzurowanych, więc ja na przykład przy Dzierżyńskim dużo korzystałam ze strony F S B. Później się nawet zastanawiałam, czy nie zostałam przez nich namierzona, <laughs> ponieważ Był taki moment, jak właśnie jeszcze pisałam Dzierżyńskiego, że zakładając, że w, może mi się w każdej chwili zepsuć komputer, to daną część już wykonanej pracy sobie podwieszałam na poczcie. Akurat mam na takiej stronie pocztę, gdzie jeżeli się wejdzie w, dany, w daną wiadomość, to nie można jej przywrócić na zasadzie nieczytanej. I dwukrotnie moja książka o Dzierżyńskim była otwierana. I na pewno to nie ja robiłam, ani nikt z mojej rodziny. Więc jak powiedziałam profesorowi Pomianowskiemu, to powiedział, no, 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 niewykluczone, niewykluczone, musisz to wziąć pod uwagę. I ja mówię, no akurat to mi osobiście nie przeszkadza. <laughs> Jest to już jakiś rodzaj reklamy w Rosji.
Bardzo dziękujemy za przy, przybycie.
Bardzo Państwu dziękuję.